Cześć i witajcie w moim pierwszym odcinku, co zrobić z Lego. No. No. No i ja zrobiłem taką, no, jakby kampę, co nie? No. Dwa ludziki, kład, który już zbudowałem. No. Trzeba wziąć, no, po prostu brzozowy klocek z czteroma kółkami. Przyczepić taki czerwony element. Przyczepić. Tak. Dać ludziki. Niech sobie siedzą. Niech się ogrzewają. No, tu tak przyczepić. Ja ci coś źle zrobiłem, bo kład się nie mieści. No, tak. Nie. Jeden nie ma ręki, bo zgubiłem mu. No. Kład sobie tak stoi. Ładnie. No. Odsunę to, żeby było bardziej widoczne. No. Złodzieje. Kład ma takich parę części. Nieważne już jest. <laughs> No. No i to jest koniec odcinka. Na razie i zapraszam Was do subskrybowania mojego kanału i lajkowania. I oczywiście udostępnijcie go znajomym. Pa.